Siemano wszystkim, z tej strony DuWix. Witam was już w trzecim odcinku z GTA San Andreas Trilogy Definitive Edition Remastered. Na sam początek filmu zrobimy sobie, na dzisiejszym odcinku zrobimy sobie trzy misje u Big Smoke'a, bo chcę wam pokazać tą najtrudniejszą dla wielu graczy tą misję z pociągiem. Ja akurat z tą misją nie miałem problemu, ale ja chcę wam pokazać tą misję, jak ona wygląda. No ogólnie trzy misje, bo na razie tej misji nie będzie z pociągiem, dopiero będzie po dwóch misjach. Na razie chyba będzie misja z OG Lokiem, nie? Ten I'm Gangsta, <laughs> jak tak śmiesznie mówi, wam też pokażę, jak on tu śmiesznie mówił. No to ja także bez przedłużania przechodzimy do Big Smoke'a, do cutscenki, także zapraszam was do oglądania.
Yeah, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the past 3 weeks, right?
<laughs>
<laughs> Yeah.
I know.
Hey.
Hey, CJ.
Hey, what's up, CJ?
What's up?
What's up, man? Wanna go to prison?
What?
<laughs>
Nah, pick up Jeffrey. He's touching down today. You wanna roll?
Yeah, for sure. What Jeffrey doing locked up anyway?
We'll talk about that later, man. Let's roll. We're late.
Good to hang with you, brother. I'm sorry I can get a little tense.
Don't worry about it.
<laughs> Hey, it ain't Jeffrey no more. It's OG Loc.
OG Loc.
Oh, yeah, he's a real gangster now.
<laughs> I see. And what'd he do?
Anything he can get thrown in jail for his career, joyriding, parking fines, or some other bullshit. Hey, there that fool go.
Look at this fool, man. Perpetrating like he banging.
Think he hard. Look at him. <laughs> I know that fool can't be serious.
Boy, I tell you. Hey, what's happening with you, Jeffrey?
Hey, man, it's OG Loc, homie. OG Loc.
My bad. How was it though, homie?
Man, what you think? How was it?
Hey, chill out, dude. So what you want to do now?
Man, I gotta kill some chola motherfucker. He was dissing me, man.
Hey, Jeff, I thought you was going to, college. <laughs>
Man, fuck you. Motherfucker done stole my rhymes. He's in East Flores. Hey, give me a strap.
Man, why don't you stall us out with that shit and get in the car? Fool.
What's your plans, big gangster? Now you a free man and all.
Man, I ain't free. My parole officer lined me up with a job.
Motherfucker always trying to keep a player down.
You got that right. Still, ain't so bad. I'ma be a hygiene technician.
Coming up in the world, huh?
Just a stepping stone to greatness.
<laughs> Dobra, tutaj poznajemy właśnie od G-Loka, jedziemy właśnie rozprawić z jakimś gościem. Bo OG Loc ma z jakimś nim ma jakąś sprawę do wyjaśnienia. No to nie już jest Jeffy, to jest OG Loc. <laughs> Już, który wyszedł z biedra i już chce pistolet, nie? Ledwo co wyszedł z biedra, ale już chce pistolet, nie? To jest śmieszne. A dobra, dojeżdżałem do miejsca, teraz pokażę wam I'm gangster.
Man, this is the spot.
Ain't this Vagos hood?
Man, I don't give a shit. I'm gangster. I'm gangster.
Hey, I'll stick with Jeff. I mean, Loc.
<laughs> Come on, let's leave Loc to deal with Casanova.
I see you guys back on the set.
You want something, G? Freddy, I've come for you, you motherfucker.
Hey, Loc, hold up.
Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing. I got plenty of muchachas on the outside. I don't need your scrawny ass.
Man, ignore him. CJ, I don't know what he talking about. Hey, yo, give me back my rhymes, you thief. I'm gangster. You thief. I'm gangster.
You dropped the soap, sugar. I don't know nothing about any rhymes.
Hey, hey, motherfuckers making a run for it.
Hey, Loc, get back here, nigga. You crazy.
Jak ja to kocham, jak on to mówi.
Ooh, chase me, chase me.
I'm gangster, jak on to śmiesznie mówi, nie? Śmieszny akcent ma. A dobra, gonimy tego gościa, tego Vagosa. Ja miałem problemy z tą misją, naprawdę tutaj ciężko, tutaj są takie zakręty, on tak jedzie zakrętami cały czas, że w ogóle ciężko go złapać w ogóle, bo ten oddział nie umie go trafić nawet, nie umie. No ale nad takimi umiejętnościami
Come on, honey, I'm losing my patience.
motocykla bardzo, bardzo łatwo się jest rozwalić, nie? Albo gdzieś wypaść z motoru, nie? No patrzcie, co robi, on co chwilę gdzieś skręca, nie? I to jest straszne, nie?
I like a fast ass, not a slow ass.
To trzeba mieć takiego skilla w GTA, że masakra, nie? Patrzcie, co on robi, nie? No już się rozpieprzyłem, nie? Gdybym miał lepszą umiejętność motocykla, to bym tak się nie rozpierdolił, nie? No czekam na niego i jedziemy dalej. Mówię, ta misja jest taka jest ciężka, nie? Żeby za nim jechać. Patrzcie, on przewraca ludzi, te ludzie są, kurde, przez górę, nie? No dobra, dymi się mu.
Catch me if you can.
No, dymi się mu już.
No, Odzirok, trafi go, no. O Jezu, nie. Nie, motor nie! No, to już po misji. No, to już zjebałem. No, ten poleciał w ogóle, co jest? On tu przeżył? A bez kitu da się przeżyć, ale to już chuj, bo już uciekł. No kurde, no. Właśnie o tym mówiłem, jest ciężka misja, nie? Dobrze są te checkpointy teraz w tej nowej wersji Edition. Dobra, drugie podejście. Dobra, jeszcze raz go nim. Teraz lepsza muzyka.
Chase me, chase me!
Teraz postaram się nie tego, nie wypaść z motoru, nie? Ale to nie będzie łatwe.
Check it out, y'all. It's your man Julio G on the radio Los Santos evening session, preparing you for a great night.
Próbuję też go oszliwać, ale potem pociski do niego nie dolatują chyba.
Make sure.
Dawaj, dawaj.
Come on, honey, I'm losing my patience.
Mam wrażenie, że Odzirok trafia w motocykl niż w niego, nie? Tak mam wrażenie, nie? Bo bardziej motocykl się obrywa niż on.
Ain't nothing passionate about the music on my show. This is the future, baby.
I thought you were king, coupons.
O. Trochę, przez chwilę lag był, bo nie tekstury się przeładowywały. I czasami dźwięk się nie przeładowywał. Widzieliście? Przez chwilę nie dźwięku motocykla nie było, nie? Nie wiem, czy to się dzieje. No i znowu.
Catch me if you can.
Kurde, no. I znowu lag był, nie? Przez chwilę. Sekundowe. Czyli takie są małe, małe problemy z optymalizacją, ale nie ma takiej tragedii, nie? No to są sekundowe lagi tylko, nie? Ściny. Klatkowanie po prostu, nie? No come on, come on, dawaj, strzelaj do niego, Odzilok, kurde. Jesteś gangsterem, kurde, przecież mówisz, jesteś gangsterem, a nawet zabić jednego gościa nie umiesz trafić nawet. Co to za gangster, kurde, chłopie. No dawaj go.
Yoo-hoo, over here.
Tylko kurwa, ty w niego trafia, a nie motor. Ja nie mogę, nie? Ja bym strzelał, to bym go już w sekundę bym go zabił już go, nie?
Hooey, Jeffrey.
Oh my good God.
<laughs> Tylko coś mi się powiedział. O mój Boże, powiedział, nie? No dawaj, dawaj. No dymi mu się motor, no ile mam za nim jeszcze jechać?
You know I love the thrill of the chase. Hey, baby, move those sweet cheeks.
Boże, gdzie on jedzie w ogóle, nie? Przez trawę tutaj jeszcze.
Gotta show a little More enthusiasm, darling.
Przez schody jeszcze jedzie. Masakra. No wykończ go! No nie, on chyba dojeżdża do ziomków, ta.
Get 'em, boys. He's broken my
Dobra, dawaj go.
You in it for life.
heart.
Dobra, mam go. Dobra, jest, w końcu.
Don't you say a damn thing, CJ.
<laughs> Was you lonely, Loc? Hey, I like a nice mustache myself.
I keep it real, unlike you fake-ass motherfuckers.
Come on, gangster. Let's get back to the Grove.
Nah, I can't. I gotta go and sign in for this damn job.
Whatever you want. You want to ride anyway?
Sure thing. Let's roll.
Ale kurde, mam wrażenie, że OG Loc nie
You the boss.
Hey, take me to the burger shop in Verona Beach.
miał chusty w ogóle, nie?
Mission like a super technician, baby.
Come on with that shit, man.
No nie miał chusty.
Look at you. All muscly and shit.
Man, I got 17s on the hand.
You could have did that out here.
Because I did it in the joint, it's real now.
Yeah, I guess it is. Gangster.
Real West Coast shit for you right there.
Ale mam wrażenie, no, mogę się mylić, ale nie miał chusty.
No questions asked.
W oryginale chyba miał czapkę chyba, tego co pamiętam.
Don't get crazy with me, but I'm telling y'all, the West Coast is taking over. It ain't got nothing to do with no attitude, nothing like that.
Chyba tak, miał czapkę.
It's all to do with quality.
Więc OG Loc też ma chustę, nie?
Ain't nobody making records like the West Coast right now. Nobody.
A dobra, to jedziemy do Burger Shota, bo tam <laughs> ma robotę. <laughs> Tam pracuje, musimy tylko tam zawieźć. I akurat o wilku mowa, kiedy ten, on mówi, żeby ukradł mu rymy, to akurat leci Mad Dog, a jemu rymy będzie mu kraść. Późniejsze misja u OG Loca. O, umiejętność jazdy na motorze zwiększona masz. O, właśnie to właśnie o tym mówiłem. Jakbym miał większą umiejętność jazdy na motocyklu, to bym tak szybko nie wypadłbym, nie? Na razie jazda na motorze jest tragiczna, bardzo malutka jest. A to się długo nabija, nie?
Thanks for the ride, CJ. Don't be a stranger, fool.
Yeah, for sure. I see you around.
Like a quarter pound. Later.
Jak burger to pyska, co? Dobra. Robię cięcie i jadę do Big Smoke'a, bo to jest daleka droga akurat, więc widzimy się przy Big Smoke'u.
Boo!
Asshole.
Yo, Carl, see you around.
The fuck they doing over here anyway? Punk ass police.
Those nosy motherfuckers won't leave me alone. Think I'm Mr. Big or something. But I don't tell them shit. For me, it's all about my homeboy Carl.
Yeah, whatever you say.
The game is real important, CJ. You know that. You down to represent, baby?
Yeah.
Look, my cousin is coming in town from Mexico. I got to go scoop her up.
All right then, come on.
No, siądź do samochodu Big Smoke'a, no, lecimy. No i tylko te auto skakiwanie <laughs> w tej nowej edycji. Zabierz Big Smoke'a na spotkanie, jeżeli potrzebujesz broni do pani Meta. Coś mi się świta na misję akurat.
What you want me to roll with you for anyway?
No reason. I just wanted to get in the carpool lane.
Oh, yeah?
Yeah, man, just cool out, homie. Just chill.
Your cousin coming here from Mexico.
Yeah, me and her go way back. Way back.
Ah, Smoke, you full of shit.
Don't be prejudiced again in my presence, Carl. Everybody is my cousin.
Tak, wszyscy co, cały świat to są twoi kuzyni, Smoke. <laughs> Tak.
Okay. My cousin Mary's in there. Sweet, sticky, bud fresh off the plantation. Here, pull up here. Let me do the talking.
Man, I should have known.
Hey, excuse me, Jose. Yo soy El Grando Smokio, and I want that grass. Comprende? <laughs>
Hey, fuck you, cabrón.
What?
Now that ain't nice. Coffee-o up El Guido before I blow your brains out all over the patio.
Chinga tu madre, pendejo.
Oh, man, let me get the heat on Fuck this.
Man, fuck this, man.
Get him, Smoke.
Yeah, you gonna get that shit now.
Get him.
What you talk about? What you talk about? Yeah, motherfucker, Big Smoke. Remember that name. We gotta stick with him. CJ, this one's all yours, baby.
Oczywiście Big Smoke nie ma siły już biec za nim, bo za dużo frytek zjadł. Dobra, o tym właśnie mówiłem, to jest jedna z właśnie z misji, która w poprzednim odcinku mówiłem, że kiedy byłem na siłowni z CJ-em, że wytrzymałość jest bardzo istotna, właśnie o tym właśnie mówiłem, akurat na tej misji wytrzymałość jest bardzo ważna, nie, bo kiedy ja robiłem tą misję, miałem bardzo małą wytrzymałość, już CJ już nie miał siły i nie miałem szans go dogonić, nie? A teraz mam troszkę większą wytrzymałość, teraz go dogonię bez problemu, nie? No, troszkę wytrzymały jest, ale... No i leży, dobra. O, trochę kasy miał i broń. No i teraz powinna być ta misja właśnie z Big Smokiem, z pociągiem. No nie, balasie jeszcze. O fuck, jakie kombo mi zawalili. Szybko O nie.
A te pasi są wkurzające, nie? Bo jak zrobisz misję i jesteś koło basu, to oni kurwa cię napieprzają i jest po tobie, nie masz szans nic uciec na nich, nie? To jest masakra z tymi balasami. No i po raz pierwszy zginąłem, nie? Jeśli twoje zdrowie, no tu jest szpital, albo zyskać zdrowie, jest coś, albo ponieść apteczkę, albo zabić. No albo też możesz wsiąść do karetki, bo jak wsiądziesz do karetki, też się życie ci uleczy. No i oczywiście jak przed wyruszeniem szpitala personel skwituje swoją broń, czyli stracimy broń znowu, nie? Bo ci się traci broń, i nie mamy broni, jak widzicie. Niestety. Ale dobra, broń mi nie będzie bardzo potrzebna w tej misji akurat, bo tylko Big Smoke będzie strzelał. Więc lecimy do Big Smoke'a, robimy tą misję z pociągiem. Ta, no nie, z 50 jechała. Nie, nie dogonię jej. No ten, <laughs> wyrzuciłem go z samochodu i on wsiadł znowu. Co on robi? Co on robi? Wysiada i wysiada, co jest grane? Nie wiem, dziwne. To dla wielu graczy Grand Theft Auto ta misja z Big Smoke jest najtrudniejsza, ale ja powiem wam, że ja z tą misją nie miałem problemu, nie? Ani razu ją nigdy nie sfailowałem, ale specjalnie dla was, dla tej powiedzi z Big Smoke'a sfailuję dla was, nie? Tą misję, nie? Nigdy tej misji nie sfailowałem, ale sfailuję je dla was na filmie, nie? Jak to będzie wyglądać, to powiedzenie z Big Smoke'a, nie? Że mieliśmy tylko jechać za pociągiem CJ, coś takiego, nie? Także lecę do Big Smoke'a i ja zapraszam.
Oh, no. GSFA
Ale oczywiście tam byli dealerzy, co mają w chuj pieniędzy mają, nie?
dirty job, but somebody gotta do it.
Żeby ich pozabijać, bo mają dużo kasy. Ale lecę do Big Smoke'a.
Hey, Carl. Keeping busy, I hope.
You know me, Officer Tenpenny.
Yeah, I know you, Carl. I know everything about you.
Don't touch me, your pig hands.
That's right, Carl. I got my eye on you.
And like I give a fuck.
We're watching you, Carl.
Motherfucker!
What was that all about, baby?
You tell me.
Oh, hell, man. They got their nose in everything. Can't shit without Tenpenny taking an interest. The hell with him.
Yeah, I guess. What's really up?
Hey, thinking of taking a little ride. 3 Deep mentioned a little something that might put us deeper in the game.
All right, I'm down. Where to, Smoke?
Unity Station.
No to jedziemy na stację. <laughs> To jest wielki moment, jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. Na tej edycji definitywnej. Macie wiadomo, tak chyba nic nie będę mówić, ale dobra, jedziemy. I ten Tenpenny i ten Pulaski, co to cały czas węszy u Smoke'a, nie?
What we looking for, Smoke?
Some Vagos cats meeting some San Fierro Rifa, cutting some kind of deal.
San Fierro? I thought Northern Mexicans don't mix with Los Santos SAs.
Shit, you got me.
That look like them.
Motherfuckers clocked us.
<laughs> No i jest ten moment, musimy tych czterech zabić, a się Smok musi zabić tych czterech, a my musimy jechać za tym pociągiem, żeby ten smok trafił, nie?
We gotta get those fools.
No zobaczymy, jak to wam pójdzie. Na sam początek sfailuję tą misję dla was, żeby dotrzeć do tego dialogu, kiedy Smok mówi, że mieliśmy tylko za pociągiem jechać, nie?
Follow that train.
Zrobię to specjalnie dla was.
Get me close, CJ. I'm about to pop these fools. Roll up on them, CJ, so I can get a shot.
No dawaj, Smok, strzelaj. Tylko nie w pociąg, tylko w nich strzelaj. No dawaj, dawaj. A widzę, że ładnie go trafia teraz. Czasami pociąg trafia, ale przeważnie w niego trafia. Wow! Ale wybuchy są ładne w tej wersji definitywnej. Powiem, że nie. To ja specjalnie tutaj jeżdżę, żeby nie trafił w nich, bo już dwóch zabił, nie? Wiem, co wjechaliśmy, już dwóch zabił, nie? Coś szybko tam to idzie teraz.
Oh, fuck. Oh, oncoming train.
Pociąg. Ja tak specjalnie jeżdżę, żeby ich nie trafił tak specjalnie.
Smoking a pack a day. If that's the case, then I want a choice in the matter.
Co jest? Ten gościu, co tak prawie spadł z pociągu, ma gota przez chwilę jakby, nie? Bo słyszałem też strzał, jakby dostawał, nie?
Take the high road on the right, CJ.
A tak naprawdę nie dostaje. To było dziwne. A nie, Big Smoke sobie radzi, trafia, ładnie. O fuck, tylko został jeden, dobra, to teraz zostało tyle. Żeby tego ostatniego nie zabił, nie chcę, żeby ich zabił, nie? Bo chcę wam dla was tą misję sfailować, nie?
Look the fuck out, CJ, the train!
Trzeba... Misję sfailować, kurde, łatwo idzie, powiem, że nie, kurde. Teraz, bo mi się daje, że teraz Rockstar teraz poprawił, chyba celowanie poprawił, nie? Tak mam wrażenie,
Move this shit, man. I'ma ice these fools, man.
że poprawił Rockstar celowanie tym pociągowi. Dobra, jesteśmy w momencie tym i failujemy misję, także już jest ten dialog. Już jest ten dialog.
All we had to do was follow the damn train, CJ. All we had to do was follow the damn train, CJ. All we had to do was follow the damn train, CJ.
Ten dialog dla graczy to jest mega trudną misją, nie? Zostało w tych pamięci, nie? Dla legendarnej serii GTA. A dobra, robimy teraz drugie podejście, teraz robimy to w moim stylu, którym ja nigdy tej misji nie seriowałem ani razu.
Follow that train.
I dla mnie ta misja była bardzo łatwa, nawet w dzieciństwie jak grałem, ja tej misji nigdy nie seriowałem, nie?
Get me close, CJ. I'm about to pop these fools.
Naprawdę, nigdy nie seriowałem tej misji.
Roll Up on him, CJ, so I can get a shot.
Teraz pierwszy raz, bo chciałem wam to pokazać, nie? Ten dialog. Dobra, dawaj Smoke, dawaj. Tutaj w tym pociągu, tutaj najlepiej trzymać się nie torów, tylko tutaj po boczu trzeba lepiej. Wtedy Smoke ma lepszą celność jakby, nie? Wtedy lepiej trafia. No i patrzcie, już dwóch zdjął, no widzicie jak łatwo? Jeszcze tych dwóch. No wybuchy już mówiłem, że wybuchy ładnie są efektowne są te wybuchy. Teraz trzymam się torów, ale... Teraz jadę trochę. No i patrz, no i bez problemu, został tylko jeden, no i patrz, wiele co wjechałem już jest tylko ostatni.
Oh, fuck! Oh, oncoming train!
Tutaj trzeba jechać na spokojnie, tutaj trzymać się, nie trzyma się torów i on trafi, nie? Na daleko zasięgu trafia. No wykuj Smoke, dawaj.
Hey, let's get out of here before the cops show, man.
No i dawaj, i tyle. No kurde, pestka normalnie i S. Dobra, zabierz Big Smoke'a do do domu. Dobra. O kurde, ile kasy.
Was it always like this?
Biorę tą kasę.
Give me them chips.
No, 300 dolarów było ponad.
Damn fool.
Ładnie. Dawaj.
Was what always like this?
Always fucked up around here. Or is it because of the drugs?
What you think, man?
I don't know. That's why I'm asking you.
Yo, hey, don't ask a wise man, friend. Ask a fool.
That's what I...
Well, if you gonna make this thing personal, I ain't speaking on it no more.
<laughs> CJ uważa za Smoka, za głupka. Może coś z tym jest. Trochę prawdy. No, odwierzamy go i kończymy.
Hey, you better clear out, CJ. I don't want those crash fools trying to pull you into some shit.
All right, homie. You be careful with those cats. I'ma see you later.
Ja też się wami żegnam. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Zobaczyliście tą legendarną misję, najtrudniejszą dla wielu graczy tą misję i ten dialog Smoke'a i OG Loca, I'm gangster. A ja się z wami żegnam do następnego filmu. Właściwie teraz będą live'y, więc zapraszam was na live'y. Także trzymajcie się, na razie.